Ewangelia według świętego Marka, rozdział 4, wersety 1 do 9. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem. Zgromadził się wokół niego tak wielki tłum, że musiał wsiąść do łodzi na jeziorze, podczas gdy cały lud pozostał na lądzie, przy brzegu. Nauczał ich wiele w przypowieściach. Mówił im: słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi i szybko wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i ziarno uschło, bo nie zapuściło korzeni. Inne padło między ciernie, a ciernie wyrosły i zagłuszyły je i nie wydało plonu. Jeszcze inne ziarna padły na glebę urodzajną i wydały plon dorodny i obfity. Jedno trzydziestokrotny, inne sześćdziesięciokrotny, a i jeszcze inne stokrotny. I mówił: kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Na początek mam do ciebie dziś wielką prośbę. Zapomnij na chwilę, drogi słuchaczu, o wszystkim, co wiesz na temat tej przypowieści. Wyobraź sobie, że słyszysz ją po raz pierwszy w życiu i nie masz pojęcia, o czym jest i dlaczego Jezus ją opowiada. Bo to nie jest historia o czterech ziarenkach, ale o jednym. I w tym ziarenku ukryta jest historia twojego życia. Pierwsze, co mnie uderza w tym fragmencie, to ogromna nieuważność siewcy. W ogóle nie zwraca uwagi na to, gdzie rzuca swoje ziarno. Ale czy aby na pewno? A może właśnie o to mu chodzi? Siewca pozwala, aby ziarno padło w różne miejsca, nie zawsze życiodajne. I w każdym z tych miejsc pojawienie się tego ziarenka ma jakieś znaczenie. Bóg cię stworzył najpiękniej, jak potrafił. Jesteś Jego ukochanym dzieckiem, a więc hojnie cię obdarował talentami, zdolnościami, łaskami. I umieścił cię na tym świecie, abyś te dary w sobie rozwijał, aby one mogły przynosić owoce. Ale niestety często się zdarza, że zanim dojdziemy do tego momentu, gdzie będziemy przynosić owoc 30, 60 czy 100-krotny, musimy się po drodze wielu rzeczy nauczyć.
A że Bóg jest nie tylko Ojcem dobrym i kochającym, ale również nieskończenie mądrym, wie, że najlepiej uczyć się przez doświadczenie i pozwala nam przejść takie trzy etapy oczyszczenia. Pierwszy etap oczyszczenia to droga. To taki moment w Twoim życiu, kiedy to, co robisz, pozornie nie przynosi żadnego owocu, ponieważ pozwalasz, aby inni ludzie cię wydziobali. Co to znaczy? Pozwalasz, aby odebrali ci radość z tego, co robisz, aby ich słowa krytyki zniszczyły twoją pasję, aby ich oceny zaważyły na twojej samoocenie, aby ich opinia wpłynęła na twoje poczucie własnej wartości. Po co ten etap? Abyś przestał sobie i innym cokolwiek udowadniać. Abyś zrozumiał, że twoja wartość jest w Bogu, w tym, że jesteś Jego dzieckiem. Abyś nauczył się traktować słowa i opinie innych ludzi jako cenne wskazówki, ale jednocześnie codziennie powtarzał sobie słowa Psalmu 56. Bogu ufam, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Drugi etap to grunt kamienisty. Trochę ziemi, słaby korzeń i w końcu wypalenie słońcem. To taki czas w twoim życiu, który dosłownie nazywamy wypaleniem. Może on przyjść równie dobrze w sferze zawodowej, osobistej, jak i duchowej. Możesz się wypalić w swojej pracy, w swojej rodzinie, a także w swojej wspólnocie. Wypalenie przychodzi wtedy, gdy poświęcasz się czemuś przez dłuższy czas, wkładasz w to wiele pracy, angażujesz wszystkie swoje siły fizyczne, psychiczne i duchowe. I w pewnym momencie stwierdzasz, że zwyczajnie nie masz już dalej ani energii, ani ochoty, aby to robić. Nie widzisz w tym żadnego sensu. Po co ten etap? Żebyś się zastanowił, czy ja przypadkiem nie wziąłem na siebie zbyt wiele? Czy rzeczywiście wszystko, co robię, musi być takie perfekcyjne? W pracy nie musisz być zawsze pracownikiem miesiąca. W rodzinie wcale nie musisz być zawsze super żoną, mamą, super ojcem, super mężem, super córką czy synem. We wspólnocie nie musisz jednocześnie być animatorem, moderatorem i odpowiedzialnym za wszystkie możliwe posługi.
Ten etap jest po to, abyś zobaczył, że nie musisz wszystkiego robić sam, bo zwyczajnie się wypalisz. Abyś nauczył się prosić innych o pomoc, delegować zadania. Ale przede wszystkim ten etap oczyszczenia jest po to, abyś zadał sobie jedno ważne pytanie. Czy ja w tym wszystkim, co robię, współpracuję w ogóle z Bogiem? Czy proszę Go o pomoc i pozwalam, aby On mi pomógł? Jeśli nie, to polecam, abyś wziął sobie do serca słowa świętego Augustyna. Pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie, ale ufaj tak, jakby wszystko zależało od Boga. I wreszcie trzeci etap oczyszczenia. Ciernie. To wszystkie kłamstwa na twój temat, którym pozwalasz zagłuszać pragnienia twojego serca. Ja sobie nie poradzę. Ja się do tego nie nadaję. Ja się właściwie do niczego nie nadaję. Ja nic nie umiem. Jak Bóg rozdawał talenty, to o mnie chyba zapomniał. Na pewno mi się nie uda. Jestem beznadziejny. Jestem beznadziejna. Za cokolwiek się zabieram, nic mi nie wychodzi. Mogłabym tak wymieniać jeszcze bardzo długo, ale ty sam najlepiej wiesz, w jakie kłamstwa wierzysz i pozwalasz, aby one jak ciernie wbijały się w twoje serce. Ten etap jest potrzebny, abyś zrozumiał, że twoje życie ma ogromną wartość, że nie jesteś na tym świecie przez przypadek, że jesteś cudownym dzieckiem Boga i że On codziennie patrzy na ciebie z zachwytem i miłością. Przestań żyć w kłamstwach na swój temat, a zamiast tego jak najczęściej powtarzaj sobie słowa z listu do Filipian. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ostatni etap to plon. Dorodny i obfity. 30, 60 i stukrotny. W jednym z komentarzy do tej Ewangelii przeczytałam, że plon trzydziestokrotny to przesada, sześćdziesięciokrotny jest niemożliwy, a stukrotny to absurd. Ale przecież dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli tylko pozwolisz Mu się oczyścić z tego, co cię wydziobuje, wypala albo zagłusza, to On sprawi, że przyniesiesz w swoim życiu ten absurdalnie stukrotny plon. I tego dzisiaj z całego serca Ci życzę.